Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Szybki unboxing, słuchajcie, bo mam w ręku fajną nowość, którą chciałbym Wam teraz pokazać dosłownie w 3-4 minutach tego filmu. A więcej informacji powiem Wam za jakiś czas, jeżeli jakby sam ogarnę temat, wdrążę się jakby w to, jak to działa, na czym to polega i co jest w tym takiego fenomenalnego, bo na dzień dzisiejszy nie chcę Wam tutaj zmyślać i opowiadać różne historie. Nowość, fajna nowość, którą otrzymałem od chłopaków z Trzmiela, żeby Wam tutaj pokazać. To jest limitowana wersja, tego chyba nawet nie jesteśmy w stanie kupić w Polsce, przynajmniej na razie. Dlatego ja Wam to pokażę, może to się komuś przyda i może ktoś z tyłu głowy będzie miał to na uwadze, że za jakiś czas, może jak to się pojawi już w normalnej sprzedaży, to będziecie wiedzieć, że takie coś jest. Także zobaczcie, co mam tutaj właśnie przed sobą. Zobaczcie, takie coś, co się nazywa Discovery Box. Discovery Box Aquarium Systems. Oczywiście od chłopaków z salonu akwarystycznego Trzmiel otrzymałem. I co się znajduje w takim Discovery Box? Od razu Wam powiem, że są dwie wersje Discovery Box. Discovery Box rafowy dla morszaków i Discovery Box dla akwariów słodkowodnych. Ja mam wersję tą dla rafowych zbiorników i już Wam pokazuję, co się znajduje w takim Discovery Box. W Discovery Box znajdują się sole. Mamy dwa rodzaje sole, oczywiście Aquarium Systems na 10 litrów wody, jedna sól i jest druga sól Instant Ocean. To są znane sole przez akwarystów, także na tym się jakby rozwodzić nie ma co. Mamy ulotki z opisanymi poszczególnymi produktami, co jest co. I tu Wam chcę właśnie pokazać na tej ulotce, to jest fajnie pokazane. Widzicie, mamy dwie wersje. Mamy dwie wersje, mamy wersję do zbiorników słodkowodnych i mamy wersję do zbiorników morskich. I to jest jak taka jakby, nie że kuracja, może kuracja, no ciężko mi to nazwać teraz dokładnie, ale wydaje taka 30-dniowa kuracja, jak kobiety kupują sobie maseczki jakieś na twarz, co się nakłada, że to ma sprawić cuda przez jakiś tam okres. Tak samo mamy takie coś, słuchajcie. I jak mówię, wersja słodkowodna i wersja morska. I mamy takie fioleczki. Ja Wam to pokażę może na... Poczekajcie. Ulotki sobie odsuniemy. Start zbiornika. O. Zobaczcie. Jest takie coś. Jak zakładamy zbiornik i to jest na zbiornik od 100 do 150 litrów. I mamy, słuchajcie, coś takiego. Mamy informację, żeby wstrząsnąć, odkręcić i wlać do wody 15 fiolek. I to na okres 30 dni. Przez okres 30 dni. I to się składa, już Wam pokazuję.
Z takich właśnie fioleczek, które są ponumerowane. Co podajemy w pierwszym dniu, co podajemy... Poczekajcie, wyciągnę jeszcze. Co podajemy w pierwszym dniu, co podajemy na przykład w szóstym dniu, w ósmym, w 15, 21. I widzicie, że to jest tak rozdzielone, nie? Że na przykład na pierwszy dzień mamy aż tych fiolek 4. Później mamy już mniej tych fiolek. Czyli to jest jakby pewnie przez mądre głowy pewnie jest opracowane, że tak to się powinno podawać. W pierwszym dniu 4 fiolki, w drugim dniu 3, w trzecim dniu podajemy też jakieś tam fioleczki. I tu jest, słuchajcie, taki właśnie płyn w środku, który wstrząsniemy, odkręcimy i wlewamy to do zbiornika. Tak to, słuchajcie, wygląda i tak jest skonstruowane wszystko, nie? Później mamy, żeby wzmocnić kolor u naszych koralowców. Bo oczywiście to, jak koral jest wybarwiony, to jest w zależności tego, ile różnego rodzaju materiałów i składników mamy w wodzie. Niektórych składników brakuje i wtedy na przykład koral traci jakiś tam dany kolor, nie? I tutaj mamy też taką kurację właśnie, żeby wyrównać i wzmocnić kolory u koralowców. I tak samo. Tutaj mamy 15 fiolek na 15 dni. Tam mieliśmy kurację na 30 dni, tu mamy na 15 dni. Mamy kolejną, żeby wzmocnić ogólnie zbiornik. Tutaj też mamy 15 fiolek i to jest już na 30 dni. Są pełne opisy, co, jak działa. To jest, słuchajcie, to. I kolejna kuracja to jest, jeżeli mamy problem z cyjano, z różnymi glonami i tak dalej, to tutaj mamy kurację, która nam w tym pomoże. Na 30 dni 15 fiolek, akwarium 100 do 150 litrów. I tak samo się składa z takich samych fiolek, jak to, co Wam pokazywałem tutaj wcześniej. To jest to, ale mega rozwiązaniem, poczekajcie, jest to. To są takie w plastikowych, jakby to Wam to pokazać, poczekajcie, zrobimy sobie ostrość. Są takie plastikowe korytka, taki plastikowy pojemniczek w środku z takim niebieskim żelem. Są dwie przyssawki, mamy jakby dwa takie żeliki. To są średnie żeliki, bo są jeszcze mniejsze i jeszcze większe. Dwa razy taki żelik to jest 50-150 litrów zbiornik. I wkładamy to, słuchajcie, do naszego zbiornika i to nam usuwa PO4 i NO3. I to jest kuracja też na 30 dni. W momencie, kiedy ten żelik zmieni swój kolor, to możecie to wyciągnąć i wyrzucić. 100% naturalny oczyszczacz wody w naszym zbiorniku. Myślę, że <clears throat> na moim kanale za jakiś czas pojawi się kolejny film z tymi rzeczami. Postaramy się sobie to jakoś przetestować.
No zobaczymy, może coś uruchomimy nowego za pomocą właśnie tych preparatów, nie? Coś może się wystartuje, żeby to potestować. Zobaczymy. To jest mega, to jestem bardzo ciekaw. Patrząc na to, że ja mam problemy u siebie z PO4 i z NO3 z racji przerybienia zbiornika i z dużej ilości korali, a filtracja jest jaka jest. Także każde takie PO4 remover i NO3 remover to robi robotę, nie? No dobra, to by było na tyle. Tak na szybko unboxing chciałem Wam tylko pokazać, co wpadło mi w ręce, bo jeżeli obserwujecie mój Instagram szopensshrimps, to tam już wiecie, że takie coś mam. Mówię, limitowana wersja tego raczej nie kupicie w Polsce. To jest bardzo mała ilość, która jakby trafiła na nasz rynek. Może za jakiś czas będzie to w sprzedaży, zobaczymy. Dziękuję chłopakom z Trzmiela za to. No i tyle. Widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, cześć.